Dzień dobry, cześć, Bartek z tej strony, ccHome.pl. Słuchaj, dzisiejszym tematem będą gołębie, dokładnie te ptaszki. Aczkolwiek nie mam nic przeciwko gołębiom, właśnie lubię ptaki, fajnie wiosną, szczególnie to wszystko słychać i tak dalej, z tym, że gołębie są bardzo specyficzne, po prostu brudzą. I tu jest ten jeden minus, za które można je moim zdaniem nie lubić. Zaraz pokażę Tobie, jak mniej więcej ja sobie poradziłem, może nie poradziłem w 100%, ale jak sobie radzę z tymi stworzonkami latającymi. Była tutaj sytuacja taka, że podczas remontu na balkonie zagnieździła się para gołębi. To było lato zeszłego roku i fajnie, okej. Mi się podobało, że przychodziłem coś tam porobić, te gołębie się na mnie patrzała, właśnie gołębica wysiadająca jajka, czy tam, nie wiem, gołąb, one chyba tam na zmianę, patrzyła, była przerażona, a później już się tak, a, to on, no to czyli spokój. Jestem spokojna. Było naprawdę, aż mi żal było tych ptaków, bo w tak straszne upały były, tam 34 stopnie były, 36 nieraz było, to było już masakryczne dni. No to im tam dawałem na tym balkonie nawet wodę, niech sobie tam, nie wiem, pochlupcze, oczywiście spokój, tam zamykałem ten balkon, może inaczej, nie otwierałem tego balkonu, jak ona tam siedziała. I jakoś też się trochę przywiązałem do tych ptaków, <laughs> chyba one do mnie też, bo tak nie uciekały, nie bały się mnie. Natomiast no, tragedia ich spotkała, po prostu jajko nie wysiedziała do końca, jajko chyba ktoś jej zeżarł. Myślę, że jakiś kruk albo wrona przyleciała. Natomiast z przyzwyczajenia ta parka gołębi tutaj cały czas przylatywała i dopóki był remont, było ok, natomiast później po remoncie wszystko jest fajnie, wszystko jest ładne i zaczęły się problemy z odchodami tych gołębi. Tutaj no fajnie, gdyby się przeniosły gdzieś indziej te gołębie, tak? Niekoniecznie tutaj na balkonie, one ładnie wyglądają i tak dalej, no ale no niestety srają. Teraz tak, ja wychodzimy na balkon, już sobie pokazuję, o co chodzi. Więc tak, początkowo kupiłem coś takiego. Kiedyś u kogoś tutaj widziałem, takie kruki mają posadowione na balkonie, one sobie stoją, no i nie wiem, no, czy ludzie są zadowoleni, czy nie. Ja postanowiłem zrobić takiego, żeby się trochę ruszał. On się teraz rusza, jak jest wiatr. Natomiast jeżeli nie ma wiatru, to on stoi i w takiej mniej więcej pozycji. No i to było dobre na pierwszy, ja wiem, może tydzień czasu. Po tygodniu czasu ta parka gołębi się przyzwyczaiła do niego, chyba traktuje go jak kolesia albo nie. W każdym razie jako rzecz po prostu, tak? Jako wyposażenie stałe balkonu. I co? No i zasrane było dokładnie no wszystko.
Tu była jedna wielka, no, już nie chcę wchodzić w jakieś szczegóły, ale nie wyglądało to dobrze. Więc taki koleś no, raczej się nie sprawdza dłuższą metę, ale wpadłem, no w zasadzie poczytaliśmy trochę a propos co gołębi może straszyć i tak dalej, no to czerwony sznurek. I teraz pokażę Tobie, o co chodzi. To jest zawieszony, o, taka linka czerwona z jednej strony do drugiej strony. I teraz wiesz co, tu są jakieś tam ich tam fekalia i tak dalej. Z tym, że ja tego parapeciku nie czyściłem chyba przez 3 tygodnie. No to jest raz, może dwa, trzy. Tutaj coś jeszcze spadło, 4, 5, tak? Coś tam na antenie jeszcze jest. I to rzeczywiście o wiele lepsze ma oddziaływanie przeciw gołębiom niż ten tutaj o kolega u góry, tak? Niektórzy montują wiatraczki i tak dalej. Tu było naprawdę masakrycznie w ciągu 2 dni. Tak wygląda po 3 tygodniach. Jest ok, do czegoś takiego można się przyzwyczaić. Tu na przykład nie ma tego i zobacz, co tu się dzieje. To jest kupa na kupie, tak? Na parapecie. Chodzi mi o parapet. O, tak to wygląda. Chyba tutaj też pociągnę ten sznureczek czerwony. Ważne, żeby był czerwony. Skąd ta czerwień? Ważne, żeby był czerwony. To jest jakaś linka, sznurek, nie wiem, no, po prostu zaczepienie dowolne, tak? Czy sobie zrobisz jakieś haczyki, czy jak masz o coś tam zaczepić, naciągnij ten sznurek i gołębie prawdopodobnie nie będą tutaj lądować na tym, bo mówią, że się gołębie boją. Ja rzeczywiście tutaj teraz zauważam te ślady gołębi tam, gdzie jest ten sznurek, natomiast być może, że to są po prostu ślady, bo widziałem te gołębie, jak siadają na balkonie, już tutaj nie siadają, tylko siadają na balkonie wyżej, być może no, ląduje co nieco z góry, no to już na grawitację nie masz niestety dużego wpływu, natomiast na gołębie jak najbardziej. Czerwony prawdopodobnie dlatego, że w Królestwie Zwierząt, zauważ, jest tak, że co jest pstrokate, czyli tam żółte, czerwone, to jest niebezpieczne, tak? To jest zawsze jakieś trujące, czy coś takiego. Być może, że to jest gdzieś tam zakodowane w tych główkach gołębi. No i powiem tobie, że no, radzę sobie jakoś z tym. Myślę, że warto spróbować coś takiego. Możesz to spróbować, to jest cena sznurka, nie wiem, no, wydasz za to 5 zł, a może się pozbędziesz gołębi u siebie z balkonu. Tak więc to wszystko. Okej, trzymaj się, hej.